Cześć! Słuchajcie, dzisiaj szybki taki temat, chodzi o olejowanie włosów, a dosłownie mówiąc o wybór oleju. I tutaj wszyscy podążają za takimi listami, które są przedstawione, przedstawione wszędzie w internetach. I chodzi o to włosy niskoporowate, średnioporowate i wysokoporowate. No i ogólnie podążając nimi, no dobra, jest tam jakiś sens stosowania ich, natomiast musicie pamiętać o jednej rzeczy, że włosy wysokoporowate, naturalne będą się zachowywały inaczej względem danego oleju niż włosy wysokoporowate przez na przykład farbowanie, tak? Czyli ktoś, kto rozjaśnia włosy, to te wysokopory są inne niż wysokopory osoby, która ma takie włosy naturalnie i nie były ani uszkodzone chemicznie, ani uszkodzone, nie wiem, termicznie powiedzmy, tak? Następna kwestia, czyli jeżeli ktoś ma cienkie włosy albo ma grube włosy i średniopory cienkie na przykład nie będą tak samo reagowały na dany olej jak średniopory grubego włosa. Także tutaj tylko i wyłącznie metoda prób i błędów. Jeżeli chcecie używać jakiegoś oleju, no bo nie wiem, brzmi fajnie, egzotycznie i tak dalej, super, możecie kupować jak najbardziej, ale możecie zacząć od takich podstawowych olei jak oliwa z oliwek extra virgin, tak? Czyli to, czego macie na przykład u siebie, nie wiem, w szafce, jeżeli macie olej rzepakowy zimno tłoczony, jak najbardziej, nie musicie od razu rzucać się na jakieś takie, nie wiem, wymyślne oleje z czarnuszki, oleje, które są droższe, wiadomo, że olej lniany też super działa na większość włosów, natomiast musicie próbować same i zobaczyć, co waszym włosom w danej chwili pasuje. I to też nie jest tak, że w każdej porze roku e, będzie Wam pasował ten sam olej. Używanie tego samego oleju też później nie będzie już dawało takich em, spektakularnych efektów jak na początku. A, także dziewczyny, nie sugerujcie się cały czas tak sztywno, tylko i wyłącznie tym, co czytacie, tylko próbujcie. Jeszcze jedna ważna kwestia, to jest to, ile tego oleju nakładacie. Ponieważ często <laughs> właśnie spotykam się z tym, że ktoś zużył litrową butelkę oleju w ciągu powiedzmy miesiąca, bo ma grube włosy. No to jest, że tak powiem, nawet jakbyście olejowały codziennie przez co drugi dzień, no to to jest trochę przesada. Wasze włosy nie powinny być ociekające i takie, nie wiem, po prostu aż mokre od oleju, tylko powinny być tak delikatnie natłuszczone. Także im mniej, tym lepiej. Też pamiętajcie, że im więcej oleju nałożycie, tym ciężej będzie Wam go zmyć. Jeżeli nie używacie y, szamponów z S L S-ami i innymi takimi mocnymi detergentami, to będą wasie, wa-, Wasze włosy później bardzo mocno obciążone. Jeszcze jedna kwestia, teraz sobie przypomniałam. E, możecie próbować olejować na podkład nawilżający, czyli albo sok z aloesu, sok z bambusa, e, nie wiem, nawet łyżka miodu rozpuszczona w połowie szklanki chłodnej wody i nasącza-, nasączacie sobie tym włosy, dopiero nakładacie olej, daje zupełnie inne efekty, o wiele lepsze efekty, tak? Bo nie dość, że na ten włos nawilżycie, to ten olej, e, Wam to nawilżenie troszeczkę zamknie w tym włosie. Także jeszcze raz, nie sugerujcie się sztywno tym, co czytacie, to może być dla Was jakaś wskazówka, może to być dla Was, powiedzmy, taki, nie wiem, pomysł, tak, czego byście mogły jeszcze spróbować, ale nie trzymajcie się tego sztywno Próbujcie, próbujcie co tylko możecie i w końcu znajdziecie swój złoty środek. Także <laughs> zachęcam, polecam. Cześć, pa!